Czyżby to grzech mój wszystko uczynił? Wybacz mi, Panie, co mam robić? Co mam robić? Powiedz mi, co mam robić? Co mam robić?
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu. To jest pierwsze nasze spotkanie w okresie Wielkiego Postu w 2020 roku i od razu wjeżdżamy z bardzo mocnym uderzeniem, z bardzo mocnym zdaniem, które otwiera nam dzisiejszą ewangeliczną perykopę, gdzie Mateusz pisze takie słowa. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. Lekcjonarz. To pierwsze zdanie od razu rodzi pewne pytania, tak? Od razu rodzi pewne wątpliwości. No bo jak to jest, że Duch Święty, tak? Bo tam jest takie greckie słowo, które określa Ducha Świętego. Dlaczego Duch, Boży Duch, Duch Święty właśnie, wyprowadza Jezusa, żeby był kuszony, tak? No tutaj powstaje taki znak zapytania. I rzeczywiście trudno nawet w komentarzach, nie? Ja spędziłem dzisiaj naprawdę sporo czasu, przejrzałem chyba z kilkanaście różnych komentarzy i tak naprawdę rzadko który się odwołuje do tego fragmentu, rzadko który komentator podejmuje wyzwanie zmierzenia się z tym konkretnym zdaniem. No nie jest to pewnie łatwe, chociaż znalazłem w kilku miejscach jakby takie wyjaśnienie, tak, że każda pokusa jest dla nas też wezwaniem do jakiegoś rozwoju duchowego, tak, że po to doświadczamy pokus, po to Pan Bóg dopuszcza na nas pokusy, żebyśmy mogli je pokonywać i przez to też duchowo wzrastać. I ta odpowiedź trochę się zgadza z takimi moimi pierwszymi odczuciami, które miałem po przeczytaniu tego zdania, tak? Zobaczcie, że święty Paweł dzisiaj w drugim czytaniu w liście do Rzymian pokazuje nam, że wszyscy doświadczamy skutków grzechu. Od Adama jesteśmy tym grzechem doświadczani. No skoro grzechem, to i też pokusami, tak? Że to nas wszystkich prowadzi gdzieś tam do momentu śmierci. Wszyscy jesteśmy na tę śmierć skazani i tak dalej, i tak dalej. I teraz, jeśli rzeczywiście z tej perspektywy sobie spojrzymy, że pokusa, że grzech, że to jest doświadczenie, które ma każdy z nas od zarania dziejów, od samego Adama, każdy z nas się z tym zmaga. I jeszcze sobie przypomnijmy słowa z listu do Hebrajczyków 4:15, gdzie Jezus jest określany jako ten, który doświadcza wszystkiego jako człowiek, oprócz grzechu, nie? Jezus nie doświadcza grzechu, czyli nie podejmuje decyzji tej współpracy z pokusą.
Ale pokusie też jest poddany, to wtedy zobaczymy jakby cały ten zamysł Boży i to, dlaczego Duch Święty Jezusa wyprowadza właśnie na pokuszenie, nie? Bo chodzi w tym wszystkim o to, przynajmniej ja to tak odbieram, żeby też dać nam wzór pokonania tej pokusy. Żeby zobaczyć też Jezusa, który nie tylko jest święty, wspaniały, wszechmocny i moglibyśmy powiedzieć, że no dobra, no Pan Jezus i był człowiekiem, znaczy jest człowiekiem, jest Bogiem, więc też nie doświadczał tych trudności, które my doświadczamy. No właśnie nie, właśnie doświadczał. Właśnie Duch Święty po to go prowadzi na pustynię, po to następuje ten moment, żeby się zmierzyć też z pokusami, żeby nam pokazać, że jesteśmy wezwani do zwycięstwa nad tymi pokusami i w jaki sposób jesteśmy do tego zwycięstwa wezwani, nie? Więc w taki sposób to odczytuję. Mam nadzieję, że jest to zdanie o tyle kontrowersyjne i pobudzające do myślenia, ale też pozwalające właśnie znaleźć chociażby tego typu wyjaśnienie. I teraz, kochani, możemy znaleźć w tej historii Jezusa na pustyni, właśnie w tym czasie takiego szczególnego prowadzenia przez Ducha, podobieństwo do Mojżesza i do Eksodusu. Wielki post 40 dni, post Jezusa 40 dni, droga Izraelitów przez pustynię 40 lat, zresztą w liturgii godzin zwłaszcza, ale też w liturgii słowa będą się pojawiały te odwołania właśnie do historii Izraelitów. To jest bardzo wyraźna też figura właśnie taka 40-letniej drogi, 40-dniowej pokuty, tak? Jakiegoś czasu dojścia do pewnych rzeczy. I zobaczcie, że tak jak Izrael tęsknił za jedzeniem, tak? Które miał w Egipcie. Czytamy tam w Księdze Wyjścia w 16 rozdziale, że o, jak nam tam w Egipcie było dobrze, mieliśmy chleb, mieliśmy garnki pełne mięsa i tak dalej, i tak dalej. Pojawia się pewna pokusa szukania zaspokojenia głodu poza Bogiem. Nie? I tutaj szatan też wychodzi z podobną pokusą, pierwszą pokusą dzisiaj do Jezusa, tak? Powiedz, aby te kamienie stały się chlebem. Czyli szukanie pokarmu, szukanie właśnie zaspokojenia głodu poza Bogiem. I oczywiście zobaczcie, że można to rozumieć na dwa sposoby, tak? Można to rozumieć duchowo, czyli że duchowo szukamy zaspokojenia poza Bogiem w przeróżnych bóstwach, nie? W przeróżnych naszych atrakcjach, wyborach, decyzjach, w rzeczach, które stają się dla nas ważniejsze niż wiara, niż Pan Bóg. Ale można to też oczywiście rozumieć zupełnie fizycznie, zupełnie docześnie, w taki sposób właśnie jak Jezus tam wtedy na pustyni na przykład, tak, że nie ufasz Bogu, że On się o ciebie zatroszczy. Że nie ufasz Bogu w to, że że także zajmie się tą twoją doczesnością, nie? Izraelici, kiedy szli przez pustynię, zobaczcie, oni zbierali omer manny dziennie, nie? Czyli zbierali na każdy dzień, nie mogli zbierać więcej. Tam tylko przed szabatem zbierali na 2 dni. Ale to właśnie chodziło o to, że zaufaj Panu Bogu, że następnego dnia też ci da, że następnego dnia też się o ciebie zatroszczy, nie? Zaufanie Bogu, myślę, że to jest to, nie? I tutaj też możemy trochę szerzej spojrzeć na tę pokusę, dlatego że zobaczcie, jest to też pokusa, która w ogóle dotyczy ciała w jakiś sposób, nie? Czyli to też może być pokusa jakiegoś hedonizmu, jakiegoś kultu ciała. No dzisiaj to jest, myślę, ważne pytanie do rachunku sumienia. Czy rzeczywiście ta cielesność jest dla mnie gdzieś mimo wszystko podporządkowana duchowości, nie? Ta dychotomia jest bardzo wyraźna u świętego Pawła. On zresztą to wykorzystuje w taki metaforyczny sposób, ale też można na to spojrzeć dosłownie. Czy moje zaufanie, moja wiara do Pana Boga, czy to jest rzeczywiście dla mnie priorytet i pozwala mi też podporządkować moją cielesność, moją doczesność w taki sposób Panu Bogu, że ja Mu ufam, że On się o mnie zatroszczy także tutaj na ziemi fizycznie, nie? Że da mi siły do pracy, że da mi środki do życia, że pozwoli mi je zarobić, że daje mi też takie talenty, które mogę rozwijać i którymi się mogę posługiwać. Więc całe spektrum, zobaczcie, takich refleksji do rachunku sumienia już z pierwszej pokusy. A tak naprawdę nie jesteśmy nawet w połowie, więc lecimy do pokusy drugiej. Druga pokusa, czyli ta, kiedy diabeł stawia Jezusa na narożniku świątyni, tak, i mówi, a rzuć się w dół, przecież aniołowie mają cię nosić, nie? Tak jak Izrael chciał, wiecie, ustawiać Pana Boga, chciał wykorzystywać Pana Boga według własnych zachcianek, tak, podważając właśnie tę Jego miłość, to, że Bóg ich prowadzi do wolności, dlatego, że ich kocha, że chce dla nich dobrze. Tak samo tutaj, nie? Tutaj też jest właśnie pokusa taka, no niech Bóg udowodni, że cię kocha. Niech Bóg udowodni swoją miłość, tak? I zobaczcie, że to też oczywiście, no jak wszystko, możemy przełożyć też na nasze życie, tak? Uwierzę, jeśli Bóg coś tam. Więc myślę, że ta druga pokusa to jest pokusa traktowania wiary jako transakcję, a nie jako relację. Czy tak jest u ciebie? Czy stawiasz warunki miłości Pana Boga? Jeśli mnie kochasz, to udowodnij. No my mamy o tyle łatwiej, że mamy już dowód miłości Boga, bardzo wyraźny i przeżywany zresztą w Wielkim Poście w taki szczególny sposób, nie?
No właśnie, czy wiara dla mnie jest transakcją, czy relacją? To jest druga pokusa. No i trzecia pokusa, tak naprawdę trzecia pokusa jest bardzo klasyczna, bo trzecia pokusa no to jest pokusa władzy, pokusa panowania. Mojżesz też przestrzegał Izraelitów właśnie bardziej tak w perspektywie przyszłości, nie? Że kiedy wejdziecie do ziemi obiecanej, no to nie zapominaj o Bogu, tak? Czyli właśnie nie uważaj się za tego, który panuje, który włada, który jest potężny, ale też no, pamiętaj o Bogu, pamiętaj, że to wszystko jest od Boga i że to On jest tutaj głównym władcą. Historia Izraela pokazuje później, że ta pokusa jest no, bardzo adekwatna, bardzo czynna, nie? W wielu wypadkach, ale też chociażby właśnie w tym, że Izrael pewnego dnia mówi, chcemy króla, nie? I Samuel mówi, no przecież Bóg jest waszym królem, a oni mówią, chcemy króla takiego normalnego, jak wszyscy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest obecne w Izraelu, ale też warto się zastanowić znowu, czy jest obecne u mnie, nie? Ja myślę, że my bardzo, bardzo lubimy bardziej panować niż być poddanymi, tak? Niż żyć w posłuszeństwie. Wolimy mieć rację niż przyznać się do błędu, że wolimy być docenianym niż pominiętym, nie? A idąc za przestrogą Mojżesza, to jest powtórzone prawo chociażby 6:12, tak? Uważaj, żebyś nie zapomniał o Bogu. Uważaj, żebyś nie zapomniał o Panu. I o tym też, żeby być Mu wdzięcznym. Więc te trzy pokusy też zobaczcie, że one są bardzo, naprawdę bardzo adekwatne dla nas dzisiaj współcześnie. Natomiast jakby podsumowując, biorąc pod uwagę wszystkie te trzy pokusy, które się wydarzają, to myślę, że wiecie, warto też zobaczyć kontekst, w jakim to się dzieje. Kiedy diabeł uderza w Jezusa, kiedy jest ten czas pustyni u Jezusa, jest bezpośrednio po Chrzcie Świętym, po chrzcie Jezusa w Jordanie. U wszystkich trzech synoptyków jest bardzo charakterystyczne jedno zdanie, które występuje nad Jordanem w momencie chrztu Jezusa. To jest mój Syn umiłowany. I to jest i zarówno u Mateusza w rozdziale poprzedzającym ten dzisiejszy, i u Marka, i u Łukasza. Tyś jest mój Syn umiłowany, to jest mój Syn umiłowany. A dzisiaj zobaczcie, że diabeł w dwóch z trzech pokus zaczyna swoją wypowiedź właśnie w ten sposób. Jeśli jesteś Synem Bożym. Jeśli jesteś Synem Bożym.
I myślę, że to też jest bardzo ważne, że diabeł będzie nas atakował właśnie w ten sposób, tak? Że będzie podważał naszą relację z Bogiem, że będzie podważał to, że jesteś dzieckiem Boga, że będzie podważał tą ojcowską miłość, będzie podważał te relacje, gdzie Bóg jest właśnie tym, który się o nas troszczy, który nas wychowuje w jakiś sposób, który nam pokazuje swoją miłość, który chce nas prowadzić do naszego szczęścia, do naszego dobra. Diabeł mówi, jeśli tak jest, to przecież Bóg powinien zrobić to albo to. A skoro tego nie robi, to czy na pewno jesteś Jego ukochanym dzieckiem? To czy na pewno On jest dla ciebie kochającym ojcem? Myślę, że to jest schemat, który naprawdę powtarza się przez całe wieki. Powtarza się dzisiaj też bardzo mocno. Ale żeby to wszystko nie wybrzmiało w takim bardzo pesymistycznym tonie, całe to nasze dzisiejsze rozważanie, kochani, to pewnie nie odkryję Ameryki. Ale powtórzę coś, co powtarza chyba przy tej Ewangelii zawsze, że Jezus przeciwstawia się diabłu, przeciwstawia się tym pokusom, korzystając ze Słowa Bożego, korzystając z Biblii, nie? On cytuje różne fragmenty ze Słowa. Kochani, jeśli mamy do czegoś w tym Wielkim Poście się skłonić, jeśli mamy coś zrobić takiego dobrego, to myślę, że właśnie to, co gdzieś tam się pojawiło dzisiaj w tej naszej refleksji, że warto sięgnąć po Biblię, że warto tym Słowem żyć. Jeśli nie było to u ciebie regularne do tej pory, to warto rzeczywiście sobie zrobić takie postanowienie na Wielki Post. Tak, w liturgii w czwartek, jeśli dobrze mówię, jeszcze sobie zerknę, ale w czwartek mieliśmy taki cytat z Księgi Powtórzonego Prawa w pierwszym czytaniu, tak? Gdzie Pan Bóg mówi, że kładę przed tobą życie i śmierć, tak? Że to jest twój czas wyboru. Mówił też Pan Jezus o tym, że ten post, który podejmujesz, że on ma być bardzo konkretny, nie? Że to nie chodzi o to, żeby zwieszać głowę jak sitowie, ale to chodzi o to, żeby rozerwać kajdany zła. Więc jeśli masz zrobić jakieś postanowienie, to niech ono będzie konkretne, niech ono owocuje dobrem, a myślę, że właśnie wierność Słowu jest tym, co nas wszystkich poprowadzi. Do tego Cię bardzo zachęcam. Słowo staje się dla nas bronią, staje się dla nas obroną przed złem i warto rzeczywiście go słuchać, warto się do niego odnosić. Do tego chciałbym Cię dzisiaj zachęcić do słowa, które jest dla nas tarczą. Shalom Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.